Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Sons of the Forest i zaczynamy taką małą serię poradnikową. Chcę nagrać poradniki, jak zdobyć kilka przedmiotów. Otóż rozbiłem się w tym miejscu na mapie, jak widzicie. Musimy się dostać do jaskini, którą widzicie na G P S-ie po prawej stronie. Nie tą koło tego fioletowego znacznika, ale koło tego zielonego znacznika. Więc idziemy i szczerze powiedziawszy widzimy się na miejscu. Po prostu dotarcie tam, no to jest zejście z tej góry i, i, i tyle. I, i dotarcie na miejsce, więc nie będę was takimi rzeczami zanudzał. Jesteśmy na miejscu, jak widzicie przed tą jaskinią. Gdybyście nie mogli znaleźć wejścia, to w miarę blisko jest właśnie yy, takie jeziorko, gdzieś tam rzeczka z góry płynie, taki wodospadzik, także tymi miejscami możecie się kierować. No i tu jest taka ściana płaczu, że tak to nazwę. Gdybyście nie wiedzieli, o co chodzi, czemu mi się wyświetla mapa w lewym ręku, no to znaczy, że całkowite podstawy, czyli trzeba wejść w ekwipunek, tu po prawej stronie będziecie mieli saszetkę, trzeba ją wziąć na środek, otworzyć przy pomocy koła zębatego i dostaniecie G P S-a, nadajnik G P S, którym możecie po prostu śledzić sobie mapę. Ja w tym momencie sobie zrobię pochodnię ręczną, czyli bierzemy patyk, bierzemy tkaninę i łączymy. Dobra, no i wyposażamy się w tą pochodnię ręczną i idziemy do jaskini. Mm, prawie, bo pochodnią nie jestem w stanie tego rozwalić. Jak chcecie, jeszcze nie odkryłem, tak szczerze powiedziawszy, e, czy są jakieś takie skróty klawiszowe, czy przypisanie, to muszę sobie sprawdzić. E, wiem, że pod L-ką e, mamy zapalniczkę, e, bo G P S pod ziemią to nam naprawdę nic nie da. I jak przytrzymamy I, to mamy nasz plecak w formie właśnie takiej do, do wyboru przedmioty. Jak przytrzyma, jak sobie klikniecie I i weźmiecie ten plecak na środek, to macie możliwość właśnie dopasować, co tu wam gra daje i, i co, w co możecie się wyposażyć. Na przykład ja sobie teraz zmienię, żeby tu była pochodnia. I teraz powinienem się wyposażyć w pochodnię. Ok, jesteśmy w pierwszej jaskini, no i w skrócie lecimy przed siebie. Nie będę ściemniał, żeby wam pokazać, jak to tutaj wygląda i tak dalej. Bardziej jeśli chodzi o ścieżkę i miejsca, niż jeśli chodzi o pokonywanie przeciwności w postaci wrogów i tak dalej. Włączyłem sobie tryb z wyłączonymi przeciwnikami. Nie wiem, czy to działa na jaskinię, dowiemy się. Bo na przykład w The W The Forestie jeden było tak, że nawet wyłączenie przeciwników nie działało na jaskinię. Tu jesteśmy po... O, ale zacinki. Tu jesteśmy po ziplinkę. Do przemieszczania się szybko i do przemieszczania się głównie w jaskiniach. O, znaleźliśmy krzyż. Mm, dlaczego? Bo żeby zdobyć kolejne przedmioty po prostu i jest nam to potrzebne. Zerknijmy, czy tu nie ma przypadkiem rekina. Bo w takich jaskiniach... Okej. I tak przeskoczyliśmy, więc nie ma problemu. Mm, this is what we are looking for. Okej, czyli szukali tu jakichś tam przedmiotów. I teraz pochodnia dalej działa? Okej, spoko. Pochodnia dalej działa. Po schowaniu, po odłożeniu jej na bok i, i wzięciu dalej działa. To jest jakiś ciekawy materiał tutaj. Dobra, koło ziomków szukających rudy idziemy w lewo. I tu jest przejście. Idziemy, idziemy, idziemy i mamy kolejnego ziomka. Wykopaliska tu leciały pełną gębą, tylko na takich wykopaliskach, że oni byli z wiertarkami, takimi ręcznymi. Yy... Okej. Czyli są stwory. Okej, stanąłem w odległości, w jakiej stwór nie mógł mnie dorwać i po prostu dźgałem go dzidą cały czas. E, tak jakbyście chcieli wiedzieć. I jak go pokonałem? E, wszystko super, ale ekwipunku mi postać nie chce otworzyć. Dobra. E, chciałem pochodnie z powrotem. Dużo rączek, nóżek. Rączki, nóżki i przejście dalej. To mnie ciekawi, jak gość, u którego widziałem, gdzie właśnie znajduje się ta ziplinka, tu dotarł.
Czyli dużych przeciwników możemy spotkać, jakichś fabularnych, coś ten. I tak możemy na nich trafić. Ciekawe, po co nam ten krzyż? Czy on nam może coś dać, pomóc? Okej, szukać, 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 szukać. Alkohol. O, leki. Zjedzmy sobie. A, w sumie mam full. Jeden z niewielu razy mam full życia w tej grze. Rzadko się to zdarza. Przynajmniej na początku gry. Okej. Okej. Cały czas mam wrażenie, że i tak coś tu wyskoczy. Nie mają nic przy sobie? Ale ilu ludzi tu w ogóle było? Czy to musiała być w pewnym momencie normalna jakby wyspa, nie? Kasa, kasa. No super. Tknąłem na tej wyspie, gdzie ciężko przetrwać i znajduję kasę. Najbardziej potrzebna rzecz do przetrwania. Kasa. Jak biegamy, to dźwięki są przerażające. Dobra, tu nic nie ma. Tu się można naprawdę pogubić. W tych jaskiniach naprawdę niewiele widać. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Okej. Mamy światło. Mamy kolejne światła. Tu nic nie ma, nie? O! Mm. Siekiereczka.
W sumie to nie wiem, czy ta zapalniczka nie daje więcej światła niż ta e, pochodnia. Tu chyba nic nie ma. No, stamtąd schodziliśmy, to tu nic nie ma. No, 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 no. Duża ta jaskinia. Dobra, okej, ogromna ta jaskinia. Całkowicie nie mam już pojęcia, gdzie jestem. Co to jest? What the heck? Okej. To chyba taka sugestia ze strony gry, że idziemy w złe miejsce. Liny. Okej. Czaszka, super. To jest jakieś siedlisko kij wie czego. Tam jest jeszcze przejście w lewo. Odnoszę wrażenie, że z dużą dozą prawdopodobieństwa zgubiłem się.
Okej. Jest! A widzicie, pistolet linowy. Czyli dobrze was zaprowadziłem. Czyli dobrze was zaprowadziłem. No, to teraz yy, za tym... Po tym, jak chaotycznie sobie szedłem, yy, możecie sobie śledzić i znaleźć tą miejscówkę. Wiem, że w tej jaskini można znaleźć właśnie ten krucyfiks na początku i wiem, że można znaleźć tą, yy, tą wyrzutnię linek, czy tam pistolet linkowy, czy jak to tam się nazywało. Mm. Ale szczerze powiedziawszy, czy można tu znaleźć coś więcej, nie wiem. Wiem, że jest ta jaskinia zagmatwana w pewnych momentach. O, już myślałem, że tak szybko wyjście. Tak szybko jest wyjście. Więc, no cóż. Tyle, co mogłem, starałem się pomóc. Tyle, co widzieliście, to nawet jest patent na pokonanie tutaj tego bossa na początku w miarę szybko. Yy, dobra, no ja sobie przewinę noc i tak dalej i polecimy do kolejnej jaskini, ale to w kolejnym odcineczku. Na razie bajo, cześć, yy, polecam się na przyszłość, niepopularny. Yy, będzie więcej poradników na kanale. Narka.